Dodatkowo o Game Passie to sobie za chwilkę porozmawiamy. Właśnie twórcy z Hi-Fi Rusha bardzo narzekali na warunki, jakie dostali od, niebie- od zielonych, że no bardzo mocno mm, powiedzieli, albo to wydajecie i godzicie się na takie warunki, albo tego nie wydajemy, nie? Że Microsoft ich ma, bardzo mocno po macoszemu, powiedzmy, z pozycji siły potraktował i że oni nie mieli za bardzo wyboru, żeby się do, zdecydować, czy, czy zostaną włączeni do Game Passa, czy nie, jakie będą z tego mieli korzyści finansowe, także bardzo, bardzo tutaj ich ściśli. No ale co do samych warunków Game Passowych, tak jak mówię, no, no za chwilę się skupimy, bo to będzie następny z tematów, nie? Więc yy, wracając do tematu, wydaje mi się, że Microsoft idzie w bardzo, bardzo, bardzo złym kierunku i to jest kierunek, który jest destruktywny dla całej branży, nie? Mówię, nie zrobili od dłuższego czasu żadnego pozytywnego ruchu. Nie, nie, nie kojarzę. Czaty, kojarzycie coś w ciągu dwóch, trzech lat, żeby Microsoft zrobił dobrze, za co został pochwalony, jakąś grę, jakiś zakup studia, cokolwiek takiego, utworzenie, utworzenie może jakiegoś tam jakiegoś nowego studia z programistów, którzy mają, bo osobiście nie kojarzę, no przynajmniej trzy lata nie kojarzę, żeby się stało coś, coś na plus Microsoftowego, nie? Zawsze albo podwyżki Microsoft, albo podwyżki abonamentu, albo jakieś gry, które z abonamentu wychodzą, albo właśnie jakieś awantury o wykupywanie studiów, czy tam gówno burza z Activision Blizzardem. No nie kojarzę. Naprawdę nie jestem w stanie przywołać do pamięci ani jednego pozytywnego wydarzenia. Oprócz tego ryją po wynikach sprzedażowych, czy to z Xboxami, czy to z, no może z Game Passami, z Game Passami to może nie, ale ze sprzedażą swoich gier to jest też naprawdę no, poziom dramatyczny, bo wszyscy ogrywają to w Game Passach, nie? <clears throat> I to, co miało służyć graczom, <clears throat> to służy graczom, bo gracze, którzy mają tam mało czasu, żeby grać, albo bardzo dużo czasu, żeby grać, <clears throat> nic pomiędzy, dla nich jest to opłacalne, nie? Bo mm, jeżeli grasz czasami, no to nie chcesz wydawać, nie wiem, jak chcesz sobie pograć czasem w coś nowego, no to zapłacisz sobie te pięćdziesiąt złotych miesięcznie, czy tam sześćdziesiąt, nie wiem ile teraz ten Game Pass kosztuje. <clears throat> I yy, zapłacisz sobie te pięćdziesiąt złotych i możesz sobie grać tam w ponad setkę dobrych gier i masa takich mniejszych indyków, nie? Także z swojej perspektywy to jest spoko, bo nie płacisz jednostkowo, nie płacisz dużo. Oczywiście w perspektywie czasu ty zapłacisz więcej, ale jednostkowo twój wydatek to jest pięćdziesiąt złotych, które widzisz natychmiastowo i masz dużą pulę gier do ogrania, które możesz sobie sprawdzić, nie wiesz, nie musisz śledzić rynku, kupujesz sobie za pięćdziesiąt złotych, mówisz, a ściągnę, spodoba mi się to pogram, jak nie spodoba, to wyjebię Nie podejmujesz dużego ryzyka, albo jako gracz taki, który zjada dziesiątki gier miesięcznie, no to dla ciebie się to też opłaca, no bo wtedy kupujesz sobie tam abonament za, nie wiem, powiedzmy na trzy cztery miesiące, napierdolisz tych gier w tym czasie tam naście, no i to ci się ostatecznie też gdzieś tam na plus wyjdzie, nie? Także dla takich graczy jest to powiedzmy może nieopłacalne, ale warte rozpatrzenia. Ale gracze tacy przeciętni, tacy średni, powiedzmy, nie wiem, ja się na przykład sam kwalifikuję jako taki średnio konsumpcyjny gracz, że mam raczej kilka tylko takich tytułów w roku, które mnie interesują, no to dla nas nie jest to w ogóle interesujące, bo płacisz, yy, płacisz cały czas, z mało czego, mało z czego korzystasz, jeszcze tak samo jak Shadow tutaj pisze, że czasami jest ta gra, którą chcesz grać cały czas, na przykład albo sobie lubisz do niej wrócić, a oni ci ją z tego Game Passa wypierdolą, nie? No i nie masz ani gry, ani tam, nie wiem, trzech, czterech stów, które wydałeś do tej pory na tą grę. I no nie idzie to w dobrym kierunku, nie?
Ja cię, Fufek, potnę kiedyś, bo ja tego materiału pociąć nie będę umiał. <laughs> No bo przeszedłeś tak e, mimochodem do kolejnego e, tematu, czyli Game Passa.
<laughs> No. Mm.
E, I e, no totalnie rozumiem ideę Game, Game Passa. E, problem z Game Passem jest taki, że faktycznie studia mają problem z, na zarobieniu na Game Passie i, i totalnie rozumiem e, te wszystkie studia. Czy to jest złe, czy dobre, no ciężko mi powiedzieć z tego względu, że e, gracze i tak to kupią. A jeśli gracze kupią, no to e, nie wiem, czy e, e, niezależnie od tego, e, inaczej, niezależnie od tego, czy to jest dobre, czy złe, to i tak e, będzie to funkcjonowało.
Mhm.
No, Game Pass e, jest idealny dla dat gamerów i tak dalej, ze względu na to, że może sobie pograć, wyłączyć, zapomnieć i później może sobie pograć w coś innego.
Mm.
E, dobre jest dla recenzentów, e, ale recenzenci też mają inne źródła, więc wątpię, żeby chcieli płacić za Game Passa.
Mhm.
Czy tak jak my, gdzie no my nie mamy przebicia, moglibyśmy pójść w recenzję, ale e, no nie wydaje mi się, żebyśmy poszli w recenzję w ogóle.
Mm.
Wracając, to no, ja bym nie, nie oceniał tego w tej chwili jako dobre czy złe. Ma to swoje plusy, ma to swoje wady, dobrze byłoby wiedzieć o tym, jakie to ma wady i zalety. Natomiast najważniejsze dla graczy jest jednak ten głosowanie portfelem,
Mhm.
co Game Pass po prostu wycina. Więc myślę, że nadal będą gry kupowane, a te słabsze, te, które się już ograły, będą w Game Passie. No i nic z tego nie powstrzyma. I tyle. No ja nie mam zdania co do tego, czy są dobre, czy złe.
Właśnie tutaj... Mm.
Mów.
Znaczy, one są dobre i złe dla jednej i dru- drugiej strony. Znaczy tak, i jedna i druga strona może mieć z tego korzyści i, i, i stratę, powiedzmy, nie? Dla graczy korzyścią jest zdecydowanie to, co mówiłeś, że masz szeroki wybór gier, które możesz sobie przejrzeć w niedużej cenie. Możesz sobie pyknąć godzinkę, powiesz, a chujowe, wyłączyć, ściągnąć coś innego, a chujowe, przejść, albo wiesz, skończyć jakąś tam grę i, i po prostu przestawać kupować Game Passa. Także z punktu widzenia konsumenta takiego um, mało intensywnego, mało śledzącego rynek, o, może to jest dobre słowo, to jest całkiem korzystne, nie? Bo mówię, nie musisz śledzić recenzji, nie musisz, test- nie musisz opierać się na czyichś zdaniach, nie musisz śledzić rynku, kiedy co powstaje, kiedy co wychodzi. Włączasz Game Passa, mówisz, a co my tam mamy nowego, nie? Włączasz, przechodzisz, mówisz, a okej, fajne, podoba mi się, nie podoba mi się, wyjebane, nie? Także to jest bardzo dobre jako taka masuwa, to jest taki gamingowy Netflix dosłownie. No na Netflixie też nie ma za jakichś specjalnie wysokich, znaczy okej, są pojedyncze przypadki, ale Netflix raczej nie, nie uchodzi za miejsce, w którym masz bardzo wysokiej jakości produkcję, nie? Mówię, są, są pojedyncze przypadki też, nie, nie zrozumcie mnie źle, ale generalnie jest jakaś tam masuwa, która wpycha ci jakieś ideologie i ludzie tam mówią, kurwa, dobra, dzieło Netflixa, nie, to już wiesz, co o tym myśleć, sześć na dziesięć, nie? Że, że da się obejrzeć, jak nie masz nic do roboty, ale nie spodziewasz się fajerwerków. No i tutaj dla konsumentów jest fajne, bo możesz zignorować recenzję, możesz sobie po prostu włączyć, pograć, sam stwierdzisz, czy się podoba, czy nie podoba. Ale właśnie negatywny skutek jest tego taki, że to, co mówisz, głosowanie portfelem, nie? Ty kupujesz cały pakiet. Ty nie możesz powiedzieć, że to jest dobre albo niedobre. Okej, pewnie Microsoft prowadzi jakieś statystyki, w sensie, nie wiem, że sprawdzają, okej, ta gra się lepiej klika, ta gra się gorzej klika, więc podziały jakoś idą, wiesz, proporcjonalnie do kliknięć. Tylko twórcy nie za bardzo będą na takiej, znaczy mniejsi twórcy będą na tej opcji zawsze stratni, nie? Bo mniejsze gry z założenia trafiają do mniejszej ilości graczy. Jeżeli się je zaczyna promować, no to już nie są małe gry, bo wtedy wchodzi gigantyczna kasa na marketing, także tutaj te budżety od razu idą do góry i to przestają być z automatu małe gry, nie? Więc mali twórcy są skazani na porażkę w Game Passie i takie studia właśnie jak, jak nie wiem, czy to załóżmy, jeżeli Helldivers trafiłby na przykład do Game Passa, to myślę, że on by umarł bardzo szybko, nie? Bo tam nie ma na tyle siły przebicia, że wiesz, kupujesz grę i okej, możesz sobie pograć tam dwie, trzy godzinki, wywalić z dysku, sprawdzić coś innego, nie? A tutaj jednak te community jest takie dość zwarte, przez to, że grę sobie musisz kupić i ona już jest, no, twoja, powiedzmy, ty ją wykupujesz licencję, tak jakby, nie? Ale nikt ci jej nie odbierze bez jakiejś tam, nie wiem, bez banicji raczej, ani bez zamknięcia serwerów, jeżeli gra całkowicie będzie zdychać, powiedzmy, ta gra jest mniej więcej twoja. I, i jako gracz masz większą pewność, że, że świadomie wybrałeś to, co, to, co chcesz grać, te twoje sto osiemdziesiąt złotych trafia bezpośrednio do tego, znaczy okej, z pośrednikami, ale twoje sto osiemdziesiąt złotych trafia konkretnie do tego, do tego wydawcy, do tego twórcy i ty lokujesz swój kapitał bezpośrednio u niego. Ty nie dzielisz tego kapitału razem z E A, z, wiesz, z Ubisoftem, z Microsoft, z, z, nie wiem, z Activision. To idzie konkretnie do Arrowheada, powiedzmy w tym przypadku, i, i, i twoje pieniądze idą bezpośrednio do nich, nie? To nie, nie wszyscy tak jakby, no nie ma takiego komunistycznego podejścia, nie? Że nie wszyscy ciągną swojego sto osiemdziesiąt złotych, że ono się nie rozchodzi gdzieś tam po kawałkach, tylko twoje pieniądze trafiają bezpośrednio do tego studia. I jakiś czas temu właśnie gadaliśmy tam prywatnie na, na, na takiej naszej grupie z Sockiem i z innymi znajomymi i gadaliśmy o Manor Lordsach na przykład, nie? Że mówię, um, no fajna ta gra, kurde, nie wiem, kupiłbym, nie kupił, szkoda mi trochę tej kasy. I jeden z kolegów zaproponował, żebym sobie na ten, pozdrawiam Zetsu, <laughs> żebym sobie na tym, na Game Passie ograł, zobaczył, czy mi się podoba, nie? I stwierdziłem, że no niby tak, bo dla mnie jako konsumenta byłoby to lepsze. Kupić sobie za pięćdziesiąt złotych Game Passa na miesiąc, czy tam nawet na jakichś promocjach, tam nie wiem, za pięć złotych czy za dziesięć złotych. Ograć sobie, powiedzieć ok, fajne, nie fajne i zapomnieć, nie? Bo spokojnie w ten miesiąc, powiedzmy, bym się na tyle nagrał, żebym grę mógł wyjebać z dysku i zapomnieć o niej już na zawsze. Ale zamiast tego stwierdziłem, że okej, no skoro to jest polskie studio, w zasadzie jednoosobowe studio, no to mówię, to poczekam, nie chcę, nie chcę tego kupować na... <laughs> O, pompeczki. Nie, nie chcę kupować tej gry, podajcie jeszcze mi tylko myśl skończyć. Nie, nie chcę kupować tej gry w Game Passie, mówię, bo nie wiem, jak się te pieniądze rozejdą. Jeżeli już ktoś tworzy, tym bardziej to jest polskie studio, jeżeli ktoś tworzy taką grę, to chciałbym, jeżeli się zdecyduję, chciałbym tą grę kupić w pełni, żeby całość tak jakby funduszy przeszła dla twórcy, nie? Nie żeby tego nie rozlewać po drodze.
Ty wiesz, czemu płakałem, czy nie?
I nie.
Nic nie rób, redeem dziesięć pompek, wstawaj.
A, no to wiedziałem, tylko dlatego mówiłem, jeszcze dajcie mi skończyć myśl. Dobra, pompujemy, pompujemy.
Nie.
No dobra, jak nie, to nie. W ogóle teraz zauważyłem, że masz fajną koszulę w kostki. <clears throat> Pompuję, nie gadaj. No dobra. Duralex, Sedlex.
No. Także no. Dla małych twórców myślę, że to jest bardzo nieopłacalny deal, ale z drugiej strony nikt im nie każe tego podpisywać. O, mamy papieżową godzinę, pompeczki. Proszę bardzo, chwalmy papieża. Słońce, znaczy się. Socek nie pochwalił. O, pochwalił jednak, dobra. Zwracam honor.
Pompuj, a nie gadaj, kurde. Ja tu naleśniki smażę, muszę mieć krwawe igrzyska. Dawać rozrywkę.
<laughs> Naleśniory, kurde, zjadłem.
Ja mogę się rozerwać.
Tłuszcza chce krwi, chleba i igrzysk, czy tam naleśników i pompek. To samo.
No, dziwne połączenie, ale niech będzie. Taniec Socka.
Tak.
<laughs> Aż se to obejrzę, czekajcie chwilę.
<clears throat> No. No, ty, ale tak sobie przesłuchałem tego shota. Podoba mi się jakość tego dźwięku z mikrofonu. <laughs>
No.
Piosenka, piosenka o naleśnikach? Co to za piosenka, Socek? Da... Jezu, Socek, przepraszam cię bardzo. <laughs> Króliczek, dawaj. <clears throat>
Zapraszamy na Discorda. Możesz nam zaśpiewać.
Naleśniki smażę. A, za tego, za y, Pory na przygodę. Pancakes. Dobra, już chyba wiem, o którą chodzi. <laughs>
Nie.
Tak, pora... Kojarzysz? Pory na przygodę?
Nie, nie oglądałem e, Pory na przygodę.
Jak?
Trochę żałuję, ale
Co? O kurwa, chłopie, to już wiesz, to już wiesz, co musisz robić jutro, nie? Musisz nadgonić. Jake jak smażył.
ja, ja muszę dokończyć e, e, Justice League Unlimited.
O, chłopie, nie, to Adventure Time to jest topka. To, to Jake smażył naleśniki właśnie dla Finna i sobie śpiewał piosenkę o naleśnikach. <laughs> O kurwa, teraz mi z głowy nie wyjdzie, no dzięki.
Mm. Dobra, jest za dwadzieścia. Lecimy z kolejnym tematem.
No, to dawaj.
Czy kończymy?
Dawaj. A ile mamy tematów? Pięć?
E, no, to jest ostatni. Pięć mamy już nagrane, a to będzie szósty.
Aha. Dobra, to Bethesdowy, bo tutaj Bethesdowy na życzenie też, to Konsta wrzuciła taki temacik. Pozdrawiam Konsta.
No, z tym, że chciałeś się do niego przygotować, nie?
<laughs> Także
To teraz pytanie.
tak, tak, tak. Nie, to zostawmy sobie na za tydzień, ja sobie w międzyczasie poczytam.
No, tak byśmy zrobili.
Bo też,
Teraz byśmy zakończyli. Ja się też trochę e, średnio czuję, co było chyba widać. E, Fufek, ty będziesz coś grał jeszcze dzisiaj?
że w głowę.
Czy...
Kurde, nie wiem. Tego Doki Doki chciałem, ale to chyba poczekamy sobie do czwartku, co?
No jak wolisz. W takim razie zapraszamy na wtorek. Nagranie Socka wy... Zapomniałem.
W Darkesta?
E, tak, w Darkesta.
Albo co?
E, Jarku, ja teraz nie mogę, bo jako że jutro rozpoczynam pracę, to teraz muszę e, siąść do cięcia tego. E, i, a później nie wiem, co będę robić. E, może Fufek z tobą zagra. E, jego ciśnij, bo on się opierdala. E, no. Same wymówki. No okej. No. Więc we wtorek gramy w Darkesta, w e, czwartek Fufek gra i Fufek by chciał grać beze mnie, więc mu to udostępnimy.
No, zrobimy sobie prób, próbny szpil, tak, so, solóweczkę, nie? Socek najwyżej gdzieś tam na czacie będzie podglądał, lurkował będzie, nabijał.
No. I ja niestety nie jestem na tyle y, pewny, że będę w stanie y, mówić, żeby robić streama y, samemu, więc wtorki nadal w duecie. No, y, poza tym, poza tym, no zobaczymy, jak to będzie bez Socka.
Jak? No, ja sam, sam jestem ciekawy.
Będę tak jak wy zbierał na pompki dla Fufka.
Kurwa, wyłączę pompki do streama wtedy, bo...
To, to ja ci to włączę ponownie.
<laughs> Nie, no zobaczymy. <laughs> Kurwa, bez wyjścia, no faktycznie. E, bo tak zobaczymy na próbę, nie?
No.
Jak to pójdzie. Czy dam radę cały strumyk pierdolić bez socka.
No. Dobra, no to teraz wypadałoby jakiś tam rajd przeprowadzić. Eee, e, może, może do...
Rurkowcy.
O, jest Veloria. Nie, ostatnio byliśmy u Velorii. To synek, o, ona jest fajna. Ma przedłużony stream, pozdrówcie ją.
Tak, pozdrówcie, dupnijcie followka.
Eee,
Co tam jeszcze?
no. No.
Pozdrówcie od dziadów. No, to dzięki wielkie. Widzimy się we wtoreczek. Zrajdujcie, pozdrówcie. Dzięki wielkie i na razie.
Pa!
Cześć.